Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie po krótkiej przerwie, bo ojciec tam stworzy, tworzy taki swój domek letni i nie zawsze ma czas przyjść nagrywać, ale dzisiaj mamy ojca Genka, który teraz się przywita.
Witam wszystkich widzów.
Jest ojciec i w poprzednim odcinku jakiś mądrala, taki normalnie bym powiedział figo-fago jezdni, taki Schumacher polskich dróg, napisał głupi komentarz. I to uraziło mojego ojca. Szukałem go na mapach Google. Chwała Bogu, że się schował. Jedna rzecz, że jak ktoś prowadzi auto w Truck Simulator dwa po szesnaście godzin, pije kawę i pali fajkę przed komputerem, nie jest kierowcą zawodowym. Więc chcieliśmy wyjaśnić trochę może sprawę oleju. Więc może teraz ojca puszczę, a ja sobie pójdę na jazdę próbną, bo trzeba wykonać jazdę próbną, bo zawieszenie jest spieprzone. Wam pokażę może zlecenie, zanim, zanim do wszystkiego dojdzie. To jest tak. Wykonaj jazdę próbną. Pierwsze. Wymień wszystkie zużyte części. Co zauważył klient? Kiedy jadę po wybojach, słyszę stukanie dobiegające z okolicy przednich kół. Sprawdź to i wymień zużyte części. trzysta dolców do zarobienia. To my może jedziemy, a ojciec tutaj delikatnie o oleju.
No, z, nawiązując do tego komentarza, tego kogoś, bo to jest anonimowy komentarz,
Tak, w internecie każdy jest anonimowy oprócz youtubera.
napisał coś takiego, że zabiłby mnie za to, że nalałem mu olej do stanu wymaganego tą miarką, którą się mierzy, gdyż się tak nie robi. No, to takie pytanie do niego. To po co producent, po co fabryka, sztab inżynierów wymyślił poziom minimum i maksimum? Przy wymianie oleju wiadomo, że trochę tego oleju silnik również spala.
Tak.
A minimum to już jest minimum. Kiedy go zabraknie w silniku na ułamek sekundy, no to mamy po silniku.
Amen.
I na to, na to by było tyle na komentarz. A ktoś chce nalać minimum i jeździć i mówi, że wszystko będzie dobrze?
Znaczy, jak nalejesz minimum, to zaoszczędzisz ile? Pół litra? Pół litra, tak plus minus.
No ale co zaoszczędzisz? To ma być w silniku, a nie w kufrze te pół litra. Po to wymyślono bańki czterolitrowe, po to są czterolitrowe wymagania miski olejowej, że praktycznie tyle się leje, trochę mniej, w niektórych jest trochę więcej, ale plus minus cztery litry wystarcza.
No tak. Jak coś wymyślił producent, po co to zmieniać?
Po co?
Jeszcze jak kupujesz nowy samochód, jest na gwarancji, nie stosujesz się do tego, co jest tam napisane, to gwarancji ci nie przyjmą. No to jest chyba logiczne, nie?
Oczywiście. Oczywiście, tym bardziej, tym bardziej wymyślają to ludzie, którzy na samochodach się znają.
Którzy sobie na tym zżarli zęby.
No, można tak powiedzieć.
Ok, mamy slalom i teraz test zawieszenia, czyli najważniejszy test. Jezu, jakby ten koleś widział, jak jeżdżę jego autem.
No tak, ale to są polskie drogi, więc...
Tak, to w sumie to tak, wystarczy się przejechać do, do Jarosławca i z powrotem, żeby, żeby stracić to zawieszenie. Okej, mamy to. I teraz jeszcze hamowanie. Oczywiście na ręcznym tak się nie robi, <laughs> nigdy nie róbcie. Normalnie jak sprawdzasz auto, e, auto e, po naprawie, to po prostu robisz rundkę dookoła siodła.
No na pewno, na pewno nie w ten sposób.
Kiedyś wymienialiśmy w szkole, pozdrawiam pana Jeczenia, za karę oczywiście, bo było Kasprzyk Górzyński wypierdalać z klasy. Tak było i, i, i z racji tego, że my mieliśmy wypierdalać z każdej lekcji, musieliśmy odrabiać to po lekcjach. No i miał Fiata tą Punto, dwójka, i kazał nam wymienić amortyzatory. Wiecie, jak on je dopychał? My je wymieniliśmy, wszystko spoko. I wiecie, jak on dopchnął te amortyzatory? Patrzymy, co robi Jeczeń, my sobie szliśmy na fajkę, palimy sobie fajkę. Rusek do mnie mu...
A nie miał narzędzi.
No, no nie miał, ale, ale, ale sposób w sumie spoko, tylko ja bym tak się nie odważył robić, nie?
No właśnie, to nie jest tak do końca.
To jest taki bardzo domowy sposób. Eee, patrzę, co robi Jeczeń, a on kurwa z krawężnika. Jeb, jak wypierdolił. Mówię, co ty kurwa robisz? Rusek mnie klepie, no patrz kurwa, co robi dzik. Wjechał na krawężnik, wsteka i jeszcze raz i zjeżdża z tych krawężników. Podjechał do nas, mówi, dobite. <laughs> Mówię, no nie mogłem w to uwierzyć, kurwa. My mieliśmy tylko wymienić. Za jazdę próbną nie odpowiadaliśmy, nie? A to było oczywiście za karę, za karę dużo rzeczy robiliśmy, opony się kupowało i tak dalej. Ale to jest nie nasza wina, znaczy po części nasza, bo my się strasznie mądrowaliśmy na lekcji. No bo jednak z Ruskiem trochę na tych warsztatach przesiedzieliśmy i czasami on mówił, próbował nam coś wytłumaczyć, jak coś zrobić, tylko nie prostą drogą, tak jak to się robi w dziesięć minut, tylko zachowując normy B H P, H D M I, chuj H D i te wszystkie normy, tolerancje pasowania i inne gówna. I, i, i na warsztacie tak się nie robi, no ale faktycznie w technikum tak ci próbują to wbić do łba, ale przekonasz się.
To znaczy, to są technologie, które w jakiś sposób potem się przekładają na warsztat. Trzeba się ich niestety trzymać.
No tak.
No, zawieszenie, zawieszenie w samochodzie, no jak tu widzimy,
Szczerze nie wiem nic, więc yy, z przodu.
musimy sprawdzić. No, takim podstawowym tematem w zawieszeniach to są tak zwane tuleje gumowo-metalowe, gdzie ich jest wiele. Po czym mamy, no one są, znajdują się w wahaczach, są tak zwane, znaczy są jeszcze sworznie zwrotnicze, które są bardzo ważne. No i jak tu widzimy, jest amortyzator, który również jest częścią zawieszenia, bardzo ważną. On najwięcej obrywa i on jest bardzo ważny.
Wiesz, co jest śmieszne, stan jest nieznany, nie wiem dlaczego. Po jeździe próbnej powinniśmy coś wiedzieć, nie?
No nie wiem.
Wiesz co, może zrobimy tak. W ogóle najważniejsze, zanim jeszcze raz powtórzę, będziesz chciał wymienić kiedyś koło.
I spotkałem się z tym przez parę lat z pierwszoklasistami wiele razy. Oni najpierw podnoszą samochód, a dopiero później odkręcają, potem opuszczają ten samochód, bo dochodzi do nich e, impuls, że się kurwa nie da, tak?
Że się nie da. No można na hamulec nadusić, próbować, ale
No można kombinować, tak? Chyba że masz pistolet udarowy, ale jak stanie ci się takie coś na drodze, tfu, nie daj Boże, to po prostu najpierw sobie poluźnij, potem podnieś. To jest ważne. Dlatego też teraz nie zrobiłem tego na odcinku, że bo na odcinku to działa tak, że nieważne co bym zrobił, i tak to zrobię, tak?
no to jest wirtualny świat, nie?
To jest wirtualny świat, ale normalnie, normalnie musisz troszeczkę inaczej do tego podejść. Dobrze, jak się cofało? Proszę odejść, ja nie chcę menu, proszę zostawić to koło. Idziemy z drugiej strony, podłożymy liwarek. Znaczy on chyba się automatycznie podkłada. W ogóle takie coś powinni dodać, że podkładanie i tak dalej. A, jeszcze ważne pytanie, bo już dzisiaj z ojcem rozmawiałem na ten temat. Pytaliście, e, czemu nie nagrywamy piętnastki? Ja ojcu wytłumaczyłem mniej więcej, co to jest piętnastka. No i piętnastka może jest fajna, może, może jest fajnie, że kupisz auto zniszczone.
Ale to później.
Ojciec się tym bawił, jak był młodszy. Sprowadzał, robił, sprzedawał.
To jest fajna sprawa, tylko że...
Tylko że jest jeden problem. E, możesz zawołać B T?
Beta!
E, jest jeden problem, że nas bardziej jara typowa mechanika. Oczywiście wrócimy do tego. E, prze-, przejdziemy może. Przejdziemy do piętnastki, jak skończymy faktycznie całą czternastkę. W ogóle poprzedni odcinek zrobił ile? Prawie pół miliona wyświetleń. No to jest masakra. Pff. To był najbardziej udostępniany odcinek po Give Me That Beach. Czajcie to? Więc mam nadzieję, że już teraz ktoś tam wrzucił na Facebooka. Może idzie do Zety, yy, może, może będzie mechanikiem, może chce się czegoś ciekawego dowiedzieć. Dobrze, mamy to auto, co? Podniesiemy je, nie?
Mhm.
Bo normalnie takie zawieszenie, jeszcze teraz yy, ciekawostka, jak można sprawdzić bez jazdy próbnej. I to w sumie nawet jest lepsze. Jak masz kanał, dysponujesz kanałem, pod yy, koło podkładasz klocki.
Znaczy najprostsza metoda.
Tak, to jest najprostsza i najskuteczniejsza.
Najprostsza metoda i ona jest w miarę skutecznie, skuteczna, bo w tym momencie, w tym momencie, no na szarpaczach również to możemy zauważyć, ale nie każdy je ma, więc można,
Lepsza od tamtej, bo widzisz, co jest. No tak, no ale nie każdy ma szarpacze, nie? Podkładasz dwa klocki, schodzisz do kanału z lampą. Dwóch ci buja autem przód, tył, bądź też na boki, zależy co patrzysz.
znaczy, to znaczy kwestia, kwestia ruszania i wtedy te luzy, które gdzieś tam słyszymy podczas jazdy, stuki, wtedy je można bardzo łatwo zlokalizować.
Wychodzą wtedy. No i widzisz, czy guma jest pęknięta, czy coś się w ogóle tam stało, wszystko widzisz.
No zuży, zużyte gumy, to najczęściej to jest taką przyczyną, nie?
No ale tutaj go nie będziemy bujać, nie? Chodziło o przód, więc nie kombinujemy, bo nas tam trochę wyzywają, że naprawiamy całe auta, ale to jest tylko gra, my się nią bawimy.
Nie, nie, nie.
My, my się przecież...
To znaczy ta gra bardzo upraszcza rzecz naprawy i dla mnie to takie jest bardzo krzywe zwierciadło rzeczywistości, bo tu trzeba mieć, no właśnie, to jest wszystko wirtualne.
Właśnie widzisz, no teraz nie, nie, nie mam jak tu podejść do tego.
No, co widzimy? Widzimy wahacz, widzimy tulejki, które się znajdują tutaj. Tu są tuleje, czyli mocowanie wahacza do belki.
Czekaj, no tu jest.
Potem jest sworzeń zwrotniczy, który też tutaj widzimy przy kole. To jest następny element.
Końcówki drążka jakieś zapieczone strasznie.
Końcówki drążka, tak, końcówki drążka to są elementy, które najczęściej zużywają się w zawieszeniu. No i potem mamy drążek stabilizujący i łączniki owego drążka, ale czy tu je widzimy? No jest tu drążek, jest drążek, no coś tu widzimy.
Jest coś tam widać, ale... Chociaż?
No jest tu jakiś drążek.
Tam do góry coś widać jakby.
No, to jest takie,
A nie, no są gumy. Wszystko jest.
no jest coś tam, no.
Wiesz co, ale nie mogę tego tak <laughs> sprawdzić. To jest najgorsze, że nie mogę go...
No bo to jest gra, gra, która mnie tutaj tak trochę...
No i wiesz, jeśli mechanik do tego podejdzie i...
No jeżeli ktoś po prostu widzi, jak się naprawia zawieszenie w tej grze i przyjedzie do mnie i będzie mi mówił, jak ja mam to zawieszenie zrobić, to...
To się popłaczemy.
A już coraz częściej takich klientów mam, którzy tylko nie przywożą ze sobą internetowych kluczy. No bo by trzeba jeszcze internetowe klucze zorganizować.
Weź, weź, weź Nymfa B T i zamknij drzwi. Powiem wam tak, yy... spoko by było, jakby nam tłumaczył, jak my to mamy mu wymienić i do tego jeszcze wam pokażę, co by dołożył. Cena, cena za na przykład wymianę drążków. trzysta dolarów. My z ojcem to ja, ja...
Pytanie, pytanie, co jest tu do wymiany w tej grze, bo...
Nie, ojciec, ja wtedy rzucam YouTube, rzucam reflinki, rzucam Rich Zone, który polecam, rzucam wszystko, co jest dookoła mnie i wymieniam zawieszenia.
No jeszcze to robimy, tylko to robimy.
No rąbię jedno za drugim po prostu.
Naprawiamy. No naprawiamy.
Klocki i tarcze nie za pięćdziesiąt złotych, tylko za pięćset euro. Bawmy się. No ale okej, to jest tylko gra. Jak widzimy, mamy końcówki drążka.
Końcówkę drążka. Bardzo ważny element.
A co trzeba zrobić, jak się wymieni końcówkę?
No, po każdej naprawie zawieszenia, no zobaczymy, po każdej naprawie zawieszenia zawsze trzeba sprawdzić geometrię w pojeździe.
Geometrię. Ale mam nadzieję, że tu jest takie coś. Jeszcze taki domowy sposób na geometrię.
Hmm.
Ale jest domowy, idzie to zrobić. Jak masz jakieś gówno rzyncha, nie masz kasy aktualnie, a masz tylko drążki, to se zazna...
No to takie kombinowanie. S plus minus.
Albo nie, nie będę wam mówił. Nie, nie będę wam mówił.
S plus minus, to i tak się, to i tak jest, to i tak jest, to i tak jest tylko takie poglądowe.
Tego to nie słyszeliście, wytnijcie.
To trzeba ustawić.
Ale idzie, ale tata, nie jest najgorzej.
No, no, no tak, no.
Ja tak raz w życiu zrobiłem.
Opony zjadą się po pięciu tysiącach, a nie, a nie po, a nie po stu kilometrach, no.
No tak, no od środka się zjechała cała. Ale rynki aż tak mocno nie urywało, jak jechałem.
No, no, tylko to.
Okej, odkręciliśmy. Jakby to wszystko było takie piękne i tak delikatnie się odkręcało, nie? Ale, ale w ogóle, zobaczcie, jaka ta gra nie jest realistyczna.
Tylko to, tylko tak naprawiać.
Przecież to się tak by niewygodnie wykręcało tu na dole, tak to już podszedł z udarem, bzik, bzik i dzięki nasram, nie?
No.
No ale dobrze, no ważne, że jest taka gra. I, i my jesteśmy, ja i ojciec, my wam mówimy, jak, jak macie to robić.
Troszeczkę, troszeczkę ta, ta gra zwraca uwagę na to, że parę rzeczy w tym samochodzie, oprócz tego, że lampy, które widzimy i ładne felgi i opona, jeszcze coś tam jest ważnego. Nie?
Łączniki. Jeszcze do łączniki są do wymiany, bo widzę dwadzieścia.
To jest końcówka, żeśmy wyjęli.
Tego się nie naprawia po prostu.
Drążek, drążek kierowniczy, który tutaj widzimy.
Czekaj, nie mogę tego...
To i, co tam jest? No to jest łącznik, właśnie to jest łącznik.
Łącznik stabilizatora, tak.
Najczęściej stukają. Pluk, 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 pluk. Prawo, lewo, samochód i stuk. Gotowe.
Ale wiesz co ci powiem tutaj szczerze? Czy jak gumy? Stan nieznany.
No.
Bo teraz nie wiem.
To jest wahacz, cały element wahacza.
Tylko czy ja to mam wypierdolić i sprawdzić?
No nie wiem, co sprawdziłem.
Cena robię roboty jedynie.
Nie zarobimy.
Tylko że nie zarobimy za czysta, nie? Bo tutaj widziałeś, jakie są ceny części, nie? W tej grze.
Tak, tak. No to może przejdziemy, zobaczymy, co my możemy wymienić i za ile, bo tu jest coś takiego jak sklep, tak?
No to... Tak, tak. Najpierw wykręcę jeszcze tą część, ten łącznik z tej strony.
Tak. Na pewno to stuka, no bo tam były jakieś stuki, to obstawiam, że to.
No i dwa, że tak widać, że są trochę zdezelowane, nie?
Tak, tak.
Te części.
I końcówki drążka, czyli układ kierowniczy,
I końcówki. Idziemy sprawdzić cenę tego sprzętu. Części używane nie, tylko nowe. Pamiętajcie, nie, znaczy używane. Używane możecie kupić silnik. Ale żeby kupić używany silnik, który, który pracuje.
który pracuje, który pracuje, <laughs> zakładam.
Więc y, gwarancja rozruchowa to jest minimum, a naj, ale, ale najlepiej jak weźmiesz to od kogoś naprawdę sprawdzonego i znasz tego człowieka.
Nie ma
Yy, co można jeszcze używane kupić?
coś, co podpiera,
Tak, yy, ja znam kogoś, kto kupił dyfer używany.
ewentualnie coś, co, coś, co wisi, ale nie elementy, które się kręcą, bo to są elementy, które są zużyte, wybite.
Ja znam osobę, która kupiła dyfer i mu się przemielił po prostu, rozpierdolił się w środku.
O, o.
Ale niby taki dobry był, <laughs> taki dobry. No gwarancja rozruchowa była, nie?
Wiem.
Po miesiącu się spierdolił. Sklep z częściami.
Idziemy.
Jak to tu wygląda? Czekaj.
Amortyzatory są bardzo drogie. Tu już widzimy po sto pięćdziesiąt dolarów.
O Jezu, sto pięćdziesiąt dolców.
Ops, abyśmy tutaj...
Kolektor wydechowy, widzisz tą cenę?
No cóż.
Do V sześć ile? tysiąc trzysta. A opony? A co nie, to są aluski. Dobra, nie, nie.
Idziemy, idziemy po końcówki drążka i łączniki stawiamy. O, tutaj mamy.
Mamy.
Czyli łącz...
pięćdziesiąt.
Tak.
Czyli tylko te dwie rzeczy na pewno, bo już mamy stówę w plecy. Za robotę też musi być kasa.
No. O.
Bo pamiętajcie, że jak ktoś robi sam w garażu, może ci to zrobić taniej. Niekoniecznie lepiej. Ale jak robisz to w firmie i też niekoniecznie taniej, bo on sam zysk może do siebie zachować.
I niekoniecznie taniej. Oczywiście.
Ale jak robisz to, załóżmy, na przykładzie mojego ojca. Mój ojciec ma pracowników. I każdy z tych osób poświęca czas, żeby coś zrobić, no i każdy też musi na tym zarobić, więc jak czasami mnie, mnie bardzo bolało, jak przychodzili i się targowali ze mną. Pokażesz fakturę kolesiowi, jeszcze mamy taniej części. Pokażesz mu fakturę, że mamy faktycznie tanio części, a ludzie jeszcze się spinają, nie? Jak po prostu, ja, ja, mi się wydaje, że jak ktoś nie ma pieniędzy, nie powinien naprawiać samochodu.
No tak, tylko że y, tylko naprawiając zawieszenie, to trzeba je naprawić w całości, a nie tylko
Niech go sprzeda i jeździ rowerem, nie? No bo tak, bo wymienimy ci na przykład, załóżmy teraz.
no, jedną tulę, a są dwie popsute. To, to, to byśmy nic nie zrobili w tym momencie, bo to nie jest naprawa.
Wymienimy ci jedną.
To nie ma nic wspólnego z naprawieniem Pojazd.
Inaczej, jak się spierdoli ta jedna, którą zostawiliśmy, to ta nowa też się spierdoli automatycznie, bo ta będzie... Znaczy inaczej.
Luz powoduje luz.
Luz powoduje zniszczenie całego.
No, w następnej, następnej części, no to, to, to nie działa, nie?
Kurde, już piętnaście minut poleciało.
No, tutaj są właśnie te tuleje, cofnij się, cofnij się do góry, cofnij się.
Wahacz, zobacz, ile to wahacze kosztują.
No wahacze niekoniecznie, ale tuleje gumowo-metalowe widzimy, no wahacze też. No, w wahaczach jest taka też mm, praktyka, że na przykład sworzeń zwrotniczy, który jest wprasowywany, no i końcówki drążka. No i nie, yy, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt i po sto, no i trzysta.
Ojciec, my na tym stracimy, my wydamy trzysta na to.
No cóż, końcówki drążka są popsute. Jakżeś się ustawił z tym klientem, powiedziałeś, że za trzysta mu <laughs> zrobisz, nie sprawdzając, co robimy. No,
Ojciec, my jesteśmy pięćdziesiąt i pięć, no równiutko na zero.
no ale to ma popsute, to musimy to naprawić. Układ kierowniczy i zawieszenie silnika. Chyba że mamy tylko do zrobienia łączniki stabilizatora, które powodują stuk.
Ale to było bez sensu.
No wiesz, tam jest napisane, że coś mu stuka. No.
I teraz jest ta, po, w tej grze powinno być coś takiego, telefon do klienta.
Stukać.
I dzwonię, halo, słuchaj, słuchaj prezes, masz zniszczone to, to i to.
No właśnie. No tak powinno być.
Godzisz się na naprawę, bo trzeba dołożyć tyle i tyle. No mogę ci wymienić to, co chcesz, ale... A...
Pytanie, pytanie, czy my wiemy, czy dobrze my tutaj w tej grze dogadujemy się z klientem.
Czy można w ogóle się dogadać? Czekaj, wejdę w części używane.
No ale używane to też te <laughs> elementy są już używane.
Ale zobacz, łącznik stabilizatora prawy siedem.
Tak, ale, jak, ale jaki stan jego jest? sto procent?
Nie, no w życiu nie.
No to właśnie, no to po co to robić?
A czekaj, a końcówki? My daliśmy dupy, wiesz co mi się wydaje?
No.
Że powinniśmy kupić e, dwa łączniki tutaj. Dwa łączniki tutaj.
To powiem Ci tylko tyle. Używany łącznik jest tyle wart, co ten, który demontujesz.
No to... No ja wiem, ja wiem.
<laughs> Taka jest prawda.
Jedyne chyba, że po prostu samochód ktoś mu w dupę wjechał, świeżo wyjechał, dziesięć tysięcy ma przejechane.
No to musiał być nowy, nowy samochód z nowego auta, coś takiego, ale...
Tak. Ale z takich nowych aut nie dostajesz, bo on za takie...
Nie, nie, nie.
Nie ma takiego czegoś. No nic. Na tej naprawie nie zarobimy.
No tu jest. Ale naprawimy klientowi i będzie zadowolony.
Tak, powie kolegom, przyjadą koledzy na warsztat. Sru. Czasa, jak to ojciec mówi? Za, zasada rzuć za siebie, że podnieś przed sobą, tak?
Znajdziesz, znajdziesz przed sobą.
Zapisać. Ojciec Genek.
Rzuć za siebie, znajdź.
Ojciec Genek dwa tysiące, dwa tysiące piętnaście. W ogóle to jest niemożliwe, bo jeszcze by trzeba geometrię za stówę zrobić. <laughs> To jest kurwa nie... No to załóżmy się, że zrobimy to w ten sposób, o którym wam jeszcze nie mówiłem i nie powiem.
No to jest, to jest, to jest właśnie ta niedoskonałość tej gry, która, no jakby nie powiedzieć, no, no nie od, no
Zobacz to. Wewnętrzny drążek kierowniczy.
stan sześćdziesiąt jeden procent. No obejrzymy, jakie są stany, o, bo my tu źle coś robimy. Sprawdzamy stany, jakie mamy stany.
Przekładnia, przekładnia zaraz będzie ćknąć.
No sześćdziesiąt trzy, no nie no.
<laughs> Ale no...
No, napęd, no amortyzator, nieznany, nieznany, a końcówka drążka jaka, jak, jaki miała, no już jej nie ma.
Tu nie, nieznany, nieznany. trzynaście. One, one były zwłoki, wiesz?
trzynaście procent miała?
Tak.
No to, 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 to był, to był żart.
Teraz tak, yy, tryb montażu. Po prostu musimy zamontować nową część jedną. Zobacz, nówka jak wygląda, no totalnie jak, jakbyś wyciągnął z tego.
No.
Jestem ciekawy, ile miały tamte za siedem dolarów. Jakby miały osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, to można by zakładać ze spokojem. No w porównaniu do trzynastki.
No nie no.
Tylko jako, jako mechanik byśmy wyszli na...
To są elementy, które no, no nie, nie montuje się elementów.
A było widać, że ma zjechane nierówno koła, więc spierdolona geometria. sześćdziesiąt i siedemdziesiąt, nie?
Dobra, skręcamy.
W ogóle zawsze jak dokręcicie koła, to nie wiem, czy o tym mówiłem, czy... Nie, nie każdy oglądał pierwsze odcinki. Jak ja tam na to mówię, dymanometr, nie?
O kluczem dynamometrycznym.
Tak, dokładnie. Na końcu dopierdolić, nie? Dobrze, mamy to koło. Yy, wyjdź.
Audi, Audi, firma, jakby to powiedzieć, topowa, do dzisiaj ma problem i bardzo często się luzują koła, właśnie aluminiowe koła. Praktycznie wiele, wiele zgłoszeń było na autostradach, gdzie pojawiały się właśnie te defekty.
Patrz, ten drążek był w miarę.
Który?
Ten.
No, no ja nie sprawdziłem, ja się na tej grze nie wyznaję.
Wiesz co, ja, ja się zasugerowałem tym drążkiem, bo raczej ten drążek kierowniczy był z tej strony, nie?
Aha, a pojechały dwa.
I zasugerowałem się nim i drugi też wykręciłem.
No tak, tylko że w praktyce, w praktyce, no tak, w praktyce, w praktyce
Ale nieważne. Nie założę mu jednego słabego, jak mogę mu założyć nowy. Wymienia się na nowe. Jak wymieniasz lewą stronę, prawą też wymieniasz, no.
przy, przy ustawianiu geometrii żaden luz, no każdy luz, to bezsensem jest robienie geometrii, no. Taka naprawa bieżąca, no nie bardzo to ma coś wspólnego z rzeczywistością. To się wymienia parami, no chyba że ktoś wymienił wczoraj jedną końcówkę, a na następny dzień, no, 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 no to, to, to wtedy nie ma sensu, ale jeżeli to, to już równo pracuje, najprawdopodobniej jeden luz już spowodował, że w drugiej końcówce też jest już luz, a za chwilę będzie jeszcze większy, nie?
Bo a dzisiaj ma siana na drugą, bo jest po wypłacie, czyli dziewiątego wymienił jedną, a dziesiątego drugą. No. Powiem wam tak, wyszliśmy na zero, ale klient będzie mega zadowolony.
Czyli rzuciliśmy
Mam nadzieję, że jesteście...
<laughs> za siebie, znajdziemy przed sobą, przyjedzie następnym razem.
Tak, przyjedzie on i jego sąsiad.
Tak, no na przykład.
Jest teraz pod wrażeniem, po prostu jedzie. Załóżmy, że teraz...
I się cieszy jazdą i jedzie przede wszystkim bezpiecznie.
Teraz jak mam to zlecenie w ręku, właśnie teraz majstry ustawiają geometrię, żeby koleś się na zakręcie nie zabił, ani e, kierownica mu ręki nie urwała przy stu dwudziestu. No i podczas hamowania, żeby mi do rowu nie wjechał, nie? Bo to też może być problem.
No oczywiście, oczywiście. Układ kierowniczy jest bardzo ważny.
No ale nieważne. Wydaje mi się, że zrobiliśmy inaczej. Jako dobry mechanik wiem, że zrobiłem dobrze. Jako przedsiębiorca jestem trochę w dupie, bo straciłem czas. Ale mam nadzieję, że nadrobicie to łapką do góry, kom-, y, super komentarzami i udostępnieniami tego filmu. A jeśli chcesz, żebym troszeczkę do tych trzystu dolarów zarobił, to tam na dole masz bardzo fajne reflinki do warsztatu Genia, który masz totalnie za darmo. To my się żegnamy. Na razie, cześć!
Na razie, cześć.